Do oglądania sto siedemdziesiątego trzeciego odcinka Faktów Czwórki zaprasza Oliwia. W programie zobaczymy.
Informacje w teleekspresowym skrócie, zakończenie nauki w podstawówce uczniów klas szóstych, zakończenie roku szkolnego klas jeden do pięciu.
Program ten nagrywany jest po zakończeniu roku szkolnego. Mamy wiele ciekawych informacji do podania. Spróbujemy przekazać je w teleekspresowym skrócie.
Otrzymaliśmy materiał filmowy od rodziców uczniów klasy trzeciej A ze spotkania z okazji Dnia Rodziny. Przypominamy, że w wielu klasach młodszych odbywały się takie imprezy. Cieszymy się, że chcecie podzielić się z nami tymi wiadomościami. Milena Cudzik zdobyła wyróżnienie w konkursie plastycznym pod tytułem Kierunek Rodzina. Był on zorganizowany przez siostry Serafitki w ramach Święta Życia. Gratulujemy Milenie kolejnego sukcesu. Na stadionie Mosir w Oświęcimiu odbył się rodzinny piknik pod nazwą Gramy dla mamy. W turnieju tym brał udział nasz kolega Dariusz Korczyk z klasy pierwszej B. Otrzymał medal i koszulkę. W Oświęcimskim Centrum Kultury odbyło się uroczyste podsumowanie osiemnastej edycji akcji Sprzątanie Świata Oświęcim dwa tysiące trzynaście. W tym roku zebrano ponad dziewięć tysięcy czterysta kilogramów śmieci. To największa jak do tej pory ilość odpadów. Uczestnicy akcji otrzymali sprzęt sportowy, zabawki edukacyjne, kwiaty doniczkowe oraz dyplomy od Urzędu Miasta. Również w O C K odbyło się podsumowanie konkursu ekologicznego Uwalniamy nasze środowisko od zużytych baterii. Jego organizatorem był Zakład Usług Komunalnych w Oświęcimiu. Wzięło w nim udział dwadzieścia dziewięć szkół z powiatu oświęcimskiego. Opiekunką konkursu w naszej szkole była pani Iwona Gołdynia, która otrzymała podziękowanie za udział w akcji. Nasza szkoła bierze udział w ogólnopolskiej akcji Bezpieczne Wakacje dwa tysiące trzynaście. Jej celem jest zwiększenie poziomu bezpieczeństwa spędzania wolnego czasu przez dzieci, młodzież i dorosłych. Uczniowie klasy trzeciej B nadchodzące wakacje powitali w indyjskim stylu. Podczas zajęć zintegrowanych wykonali pióropusze. Wykorzystali je do indyjskiego tańca. Była to świetna zabawa.
Dzisiaj mówiliśmy o Indianach. Robiliśmy pióropusze i tańczyliśmy taniec indiański.
Przed końcem roku szkolnego odbyły się apele podsumowujące pracę w drugim półroczu. Zostały na nich wręczone nagrody i dyplomy z różnych konkursów i akcji.
Na apelach zostały wręczone dyplomy, nagrody i wyróżnienia z konkursu Piękne Czytanie. Podsumowane zostało czytelnictwo klas i uczniów. Nagrodzono również zwycięzców z konkursu ortograficznego w klasach cztery do sześć oraz Mały Ratownik.
Wręczone zostały upominki i dyplomy za udział i osiągnięcia w konkursach przedmiotowych i zawodach sportowych. Podziękowania otrzymali członkowie kółka redakcyjnego za całoroczną pracę w Faktach Czwórki. Najwięcej nagród zebrali Mikołaj Szostak z czwartej B, Jakub Łomzik z szóstej C, Oliwia Mierzwa z szóstej A i Jakub Baran z czwartej B. Wszystkim laureatom gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów.
Jako pierwsi uroczyście ze szkołą pożegnali się szóstoklasiści. Na pewno ten dzień na długo utkwi w ich pamięci.
Na uroczyste zakończenie roku dla klas szóstych zostali zaproszeni nauczyciele i opiekunowie uczniów. Pani dyrektor podziękowała rodzicom szczególnie zaangażowanym w życie klasy i szkoły oraz pracującym w Radzie Rodziców. dwudziestu ośmiu uczniów klas szóstych ukończyło szkołę z wyróżnieniem, otrzymując świadectwo z biało-czerwonym paskiem. Trzem spośród nich dyrektor i Rada Pedagogiczna przyznała tytuł najlepszego absolwenta za wybitne osiągnięcia i wzorowe zachowanie. Byli to Oliwia Mierzwa ze średnią ocen pięć i pół, Katarzyna Sokal ze średnią pięć sześć oraz Jakub Łomzik ze średnią sześć. Katarzyna Sokal była laureatką Międzynarodowego Ekumenicznego Konkursu Wiedzy Biblijnej Jonasz dwa tysiące dwanaście dwa tysiące trzynaście, konkursu matematycznego Olimpiada Wiedzy Matematyka Plus, Olimpiady Wiedzy Archimedes Plus Matematyka Plus oraz Olimpiady Wiedzy Archimedes Plus Lingua Plus. Oliwia Mierzwa była laureatką Olimpiady Wiedzy Matematyka Plus oraz Olimpiady Wiedzy Archimedes Plus Matematyka Plus. Jakub Łomzik miał następujące osiągnięcia. Laureat Ogólnopolskiego Konkursu Języka Angielskiego Galileo, Olimpiady Wiedzy Archimedes Plus Lingua Plus, Olimpiady Wiedzy Archimedes Plus Matematyka Plus, Konkursu Matematycznego Olimpiada Wiedzy Matematyka Plus. Program artystyczny w wykonaniu absolwentów zakończył ich sześcioletni pobyt w podstawówce.
Nocne zegary, minuty senne ślą. Mój sen jak ognisko, by go rozpalę blaskiem śni. Znów niech zawsze iskrą, niech zawsze płonie.
Moje sny. Wiosna, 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 ach to ty! Wiosna, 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 to ty! Lato, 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 ej, czy ty? Wiosna, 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 to ty! Lato, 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 ej, czy ty?
Był taki czas, kiedy męski głos tak potworny miał ton, lekkie słowa śpiewał. Był taki czas, kiedy serca głos tak pogodny miał ton. Był taki czas.
W ostatni dzień roku szkolnego odbyły się akademie dla klas młodszych i starszych. Wszyscy z niecierpliwością czekali na świadectwa i upragnione wakacje.
Na akademiach kończących rok szkolny dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym wręczono nagrody dla czterdziestu jeden uczniów, którzy otrzymali świadectwa z biało-czerwonym paskiem. Towarzyszyli im rodzice, którzy odbierali gratulacje od dyrekcji szkoły i wychowawców klas. Pani dyrektor Joanna Kuźma podziękowała rodzicom, którzy szczególnie angażowali się w życie szkoły oraz pracowali w Radzie Rodziców. Wśród wyróżnionych znalazł się pan Tomasz Klaja, twórca nowej szkolnej strony internetowej, oraz pan Sebastian Racięcki, który pozyskał dla szkoły sześć komputerów. Uroczystości uświetniły występy klas trzecich i czwartych. Po części oficjalnej uczniowie wraz z rodzicami i wychowawcami udali się do klas, gdzie otrzymali świadectwa.
Dość tego y, wszystkiego.
dwudziestego ósmego czerwca to data oficjalnego zamknięcia szkoły.
Bo prawda jest tylko jedna.
Że szkoła jest niepotrzebna! Lubię lato, co wy na to? Lubię życie na biwaku, z harcerzami iść polami i piosenki mieć w plecaku. Na liszki, na szyszki, na mech, powietrze, na wydech i wdech, na zapach żywicy i mrówki, borówki, borówki, na igły, na szypły, na łzy, na dymy, ogniska i mgły, zieleny szumiące na wietrze, żeby znaleźć leśną waść, żeby znowu życia brać, co najlepsze, co najlepsze.
My jako redakcja życzymy pogodnych i pełnych wrażeń wakacji. Do zobaczenia w przyszłym roku. sto siedemdziesiąty trzeci odcinek Faktów Czwórki prowadziła Oliwia. A jako ciekawostka powiem Wam, żebyście oglądali nas w specjalnym odcinku Faktów Czwórki prowadzonym przez szóstoklasistów. Nasze pożegnania i radości. Do zobaczenia!